Witajcie, rodacy. Markowe obiektywy z przeznaczeniem do filmowania są naprawdę drogie. Tu jednak naprzeciw oczekiwaniom wychodzi znany chiński producent Viltrox, który już zaskoczył dobrymi szkłami w przystępnej cenie. A jak wypada ich najnowszy produkt? Prime Cine Lens przychodzi do nas w kwadratowym opakowaniu i nie ma na nim informacji technicznych, a jedynie same podstawy i fotka obiektywu. Po otwarciu opakowania od razu widzimy, że sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Mamy wszędzie piankę naokoło. W środku, poza daniem głównym, znajdziemy instrukcję obsługi w kilku językach wraz z informacjami technicznymi i ciekawostkami, jak na przykład o strukturze zastosowanych szkieł. Bardzo miły w dotyku jest ten pokrowiec z ala zamszu. Na górze ma ściągacze, a sznurki są bardzo mocno obszyte. Ten na pewno wytrwa niejedną podróż. Tak wygląda obiektyw od razu po wyjęciu, no i zwróciłem uwagę na świetną jakość wykonania, a to dlatego, że to wszystko jest z metalu. To przekłada się także na wagę, aż 500 gramów robi wrażenie. Spasowanie wszystkich elementów jest kapitalne, no i na pewno ten Viltrox przetrwa trudne warunki filmowania. Ze szkłem dostaliśmy dwa dekielki, a na pochwałę zasługuje przedni, bo wewnątrz jest pokryty taką ala alkantarą. Kapitalnie przylega do samego obiektywu i nie ma opcji, nawet gdy będziemy nim potrząsali, by się zsunął. Dolny dekielek działa na zatrzaski dokładnie tak samo jak oryginalny Sony. Na chwilę obecną mamy wersję mocowania tylko E-Mounta Sonego, ale firma nie wyklucza rozszerzenia na innych producentów. Jestem pod wrażeniem pracy pierścieni, ostrości czy przesłony, które stawiają wyczuwalny, ale niezbyt duży opór, co umożliwia szybką i dokładną pracę. Te dwa jedyne ruszające elementy poruszają się tak masełkowato i bardzo płynnie, że szkoda, że nie możecie tego poczuć. Bez klików na poszczególnych wartościach, a do tego przesłona ma aż 14 listków, co zapewnia bardzo ładny i naturalny bokeh. Oczywiście obiektyw jest w pełni manualny i nie posiada żadnej elektroniki, która by komunikowała się z aparatem. W takim przypadku musicie nagrywać na manualu, aczkolwiek z racji zastosowanych dużych ząbków follow focus będzie w pełni współgrał z tym Viltroxem. Używałem tego szkła z A6400 i by złapać ostrość tam, gdzie chcemy, trzeba używać focus peakinga, który zaznacza ostre krawędzie. Mając to w głowie i biorąc ten obiektyw na nagrania z szybkimi obiektami, no trzeba być profesjonalistą, by ostrość łapać tam na poruszających elementach. Dodatkowo seria T1.5 cechuje się jasnym światłem, więc nawet w zaciemnionych miejscach możemy nagrywać bez większych strat czy ziaren.
Mając obiektyw szeroko otwarty na 1.5 czy 3.0, muszę przyznać, że nagrane obiekty wyglądają nad wyraz dobrze i ostro. Oczywiście idąc dalej w kierunku f16, wszystko staje się wyraźniejsze i klarowniejsze. Bardzo miły dla oka jest tutaj również bokeh, co zresztą widzicie. Tutaj producent nie kłamał, że jest on po prostu naturalny. W 80% pokazywanych przykładów używałem f2 czy f3 i jestem pod wrażeniem ostrości materiału. Spokojnie można go wykorzystać w różnych projektach. No bo co, jest źle? No, mi się wydaje, że absolutnie nie. Wady? No tak jak w większości to to, że środek kadru, a dokładniej chodzi mi o ostrość, no jest dobra, ale rogi są już minimalnie rozmyte. Oczywiście idąc dalej na f5, wtedy dopiero i rogi, jeżeli ich potrzebujemy, będą ostre jak brzytwa. Pamiętajcie jeszcze, że ten obiektyw kosztuje 3 razy mniej od oryginalnych szkieł Sonego, a mimo to jest ekstremalnie blisko oryginału. Zresztą na YouTubie są porównania z poprzedniej serii Viltroxa, no i każdy był wręcz zdziwiony, jak mała jest różnica w jakości obrazu przy zachowaniu niższej ceny. Obczajcie linka z opisu do takiego porównania. Dodatkowo dla mnie, jako że pokazuję Wam sporo produktów na kanale, to parametr, na który zwracam uwagę, to odległość od minimalnej ostrości. Tutaj tym Viltroxem złapię ją od 30 cm, tak więc jakieś ujęcia makro raczej odpadają. No i ja mam tutaj ogniskową 23 mm, ale możecie kupić jeszcze 33 i 56 z tej samej serii, tak więc wybierzcie odpowiedni model do swoich potrzeb. Reasumując, 23 mm T1.5 od Viltroxa w tej cenie to naprawdę sztos szkło. Producent oznaczył go jako Cine Lens i po 2 tygodniach użytkowania trzeba przyznać, że do nagrywania sprawdza się świetnie. Jakość wykonania jak czołg, a mega płynne pierścienie to coś, czego każdy filmowiec poszukuje. Oczywiście nie jest to najostrzejszy obiektyw, na pewno też zobaczycie rzadko, ale jednak jakąś niepożądaną aberrację chromatyczną, ale mimo tego stosunek jakości do ceny jest bardzo dobry. Zresztą, no sami widzicie, generowany obraz jest przyzwoity i tu nie można się do niego przyczepić, a ja mam tylko A6400. Oczywiście, jeżeli jesteście już w branży bądź obcowaliście ze szkłem za 20 tysięcy, no to nie ta liga. Całej reszcie jednak vlogerów czy średnio zaawansowanych użytkowników ten obiektyw bez dwóch zdań polecam. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.